Jan Kindracki, Politechnika Warszawska, Wydział Mechaniczny Energetyki i Lotnictwa, Instytut Techniki Cieplnej, Zakład Silników Lotniczych. Ja chciałbym przedstawić dzisiaj Państwu technologię pomiaru laserowego dymienia, która jest bardzo istotna, ponieważ samo dymienie podczas uruchamiania pocisku rakietowego może zdradzić pozycję strzelca. W związku z czym ten problem jest bardzo istotny i my postanowiliśmy zaprojektować specjalne stanowisko, bazując na układzie fotodioda laser i badamy właśnie intensywność tego dymienia. Nasze stanowisko pozwala na sprawdzenie takiego dymienia dla danego materiału pędnego w laboratorium. Oczywiście istnieją metody obliczeniowe, ale uważamy, że metoda eksperymentalna jest bardziej dokładna. Nasz zespół pracuje nad różnymi technologiami związanymi z silnikami rakietowymi i jedną właśnie z tych technologii jest technologia sprawdzania dymienia materiału pędnego. Zespół składa się z kilkunastu osób, który pracuje między innymi też nad tą technologią. Współpracujemy z zespołem z Wydziału Chemicznego pana profesora Maksymowskiego, ponieważ jest to realizowane w ramach jednego wspólnego projektu. Serdecznie zachęcam Państwa do współpracy na polu badawczym, ale też możemy świadczyć usługi badania dymności jakichś materiałów pędnych wytwarzanych przez Państwa jednostki.